Ładnemu zawsze wiatr w oczy. Pukle, nie pukle. Nie chciałem Państwu nic sugerować. Pomożecie?
Pomożemy.
Co łaska plus VAT. No, ciepło się zrobiło, zacznę się rozbierać. Uwaga, rozbieram się. Słyszę, że wielbicielki się ożywiły. Chcecie obejrzeć heban mego ciała na tle szmaragdowych wód Bałtyku? To dorzućcie podechu i się rozbiera. I żeby Państwa zachęcić do inwestycji, zaśpiewamy razem ładną piosenkę o Warszawie. Wszyscy refren znają, śpiewamy, proszę bardzo. <clears throat> Gwiazdami niebo błyska, gwiazdami fale drżą, lecz spójrz na gwiazdę z bliska, to światła Warszawy są. Już teraz niedaleko, już gwarem huczy most, tym mostem ponad rzeką, do miasta trafimy wprost. I cóż mi więcej trzeba, Warszawa, ja i ty, a w górze błękit nieba, ach, to już wystarczy mi. Wśród ruin pokoik mały, maleńkie okna drzwi, to jest majątek mój cały, ale to wystarczy mi. Że tam ktoś bogatszy, że pieniądze ma, lecz ten ktoś nie patrzy tak na Wisłę z okna co dzień jak ja. I cóż mi więcej trzeba, gdy Wisła w dole śni, a w górze błękit nieba, ach, to już wystarczy mi. Śpiewamy raz. Na, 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 na. Kto z Płocka śpiewa? Na, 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 na. Reszta klaszcze. Na, na, na. Na, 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 na. Że tam ktoś bogatszy, o, że pieniążki ma, lecz ten ktoś nie patrzy tak na Wisłę z okna co dzień jak ja. I cóż mi więcej trzeba, gdy Wisła w dole śni, a w górze błękit nieba, ach, to już wystarczy mi. Bo Warszawa, ja i ty, a to już wystarczy mi.
Ludzie, patrzcie, ludzie, Małysz. Adam Małysz, świetny sportowiec, fajny gość, znam go osobiście. 8 lat temu pojechałem do Wisły, tam gdzie on mieszka, a żeby zaśpiewać pieśń, którą o nim napisałem. Do pięknego Mazura ze strasznego dworu Stanisława Moniuszki dopisałem słowa, powstała pieśń Adam Małysz, Orzeł Biały. Już wtedy jakiś tygodnik na pierwszej stronie napisał o nim 56 kilogramów dumy narodowej. <clears throat> Tak. Także to świetny sportowiec, chociaż w roku przedolimpijskim jakoś tak zniżył formę, ledwo się mieścił w pierwszej dwudziestce. I na domiar złego komisja antydopingowa znalazła w organizmie Adama Małysza śladowe ilości karmy dla ptaków. Ale potem już świetna forma, w czasie olimpiady za oceanem, Państwo pamiętają, była olimpiada, przyjechał Adam Małysz do Polski, chciał się dowiedzieć, co tam w kraju słychać, poszedł do kiosku Ruchu i poproszę gazetę. Kioskarz mówi, 2 złote poproszę. Adam mówi, no ale mam tylko 2 srebrne. A za chwilę przyszedł Simon Ammann, kupił gazetę i poszedł. <coughs> Proszę Państwa, za chwilę piosenka znana, lubiana, oczekiwana, jakby z programu Andrzej Rosiewicz, 40 lat plus VAT. 40 lat minęło, jak jeden dzień. 40 lat, jeszcze jeden dzień. Szczęśliwy na drugie tyle teraz. Przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie. Bo świat wciąż ci roztacza uroki swe i czeka, żeby brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spać. A gdy cię czas pogania, śmiej się z tego drania, bo masz 40 nowych lat. Bo tak mówiąc szczerze, w życiu jak w pokerze jest zasada karta stół.
Więc nie wbijaj w głowę, że już masz połowę, ale że dopiero pół. 40 lat minęło, to piękny wiek. 40 lat, jeszcze jeden dzień, szczęśliwy na drugie tyle teraz. Przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie. Bo świat wciąż ci roztacza uroki swe i czeka, żeby brać. Na karuzeli życia okręci się, byleby tylko nie za wcześnie spaść. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz 40 nowych, bo masz 40 zdrowych, bo masz 40 nowych lat. Dziękuję bardzo. Ale ładna piosenka, prawda? Wiecie, dlaczego ładna? Bo nie moja. <clears throat> No nic dziwnego, ładna, proszę Państwa, utalentowani twórcy. Muzyka Jerzy Duduś Matuszkiewicz, słowa Jan Tadeusz Stanisławski. Amerykanie na takie piosenki mówią evergreen, wiecznie zielona. Proszę Państwa, media atakują nas taką ilością informacji, że już prawie zapomnieliśmy, iż dotarliśmy do trzeciego tysiąclecia. Ale w czasach żyjemy, co? Nie przełom wieków, tylko tysiącleci. Podobno kto dociągnął do trzeciego, już będzie żył na wieki wieków. Jednocześnie ludzie są zaniepokojeni, jak to się będzie żyło w tym nowoczesnym świecie, wśród tych SMS-ów, tych e-mailów, tych iPodów, tych iPhone'ów, tych Google'ów, tych Windowsów, tych YouTube'ów. Czy będzie jeszcze miejsce dla Big Brothera? Czy będzie miejsce na pierwiastek ludzki? Czy będzie jeszcze serce do serca, czy już tylko serce do komputera? Ponieważ tyle pytań, niepokojów, pomyślałem, dobra, zostanę prorokiem.
Pytają mnie wszędzie, co będzie, jak będzie, jak będzie się żyć na świecie. Pytają mnie wszędzie, co będzie, gdy wejdzie w to trzecie już tysiąclecie. Pytają mnie wszędzie, co będzie, jak będzie, czy dobro, czy zło zwycięży. Pytają mnie wszędzie, co będzie, jak będzie, czy wszyscy polecimy na księżyc. Jestem prorokiem, mam czoło wysokie, mam czoło wysokie i każdej zazdrości tej mojej proroczej mądrości razem. Ajajajaj, param bibi baba. Mam czoło wysokie i każdej zazdrości tej mojej proroczej mądrości. Pytają mnie wszędzie, co będzie, jak będzie i jakie nadejdą przemiany. Czy będą klonować już owce i małpy i inne też ludzkie organy? Pytają mnie wszędzie, co będzie, jak będzie, gdy przyjdzie zaśpiewać pieśń nową. A jeden też zięć zapytał mnie wprost, czy będą klonować teściów. Jestem prorokiem, mam czoło wysokie, mam czoło wysokie i każdej zazdrości tej mojej proroczej mądrości. Płock. Ajajajaj, param bibi baba. Mam czoło wysokie i każdej zazdrości tej mojej proroczej mądrości. A jeśli już będą organy te ludzkie klonować, co budzi emocje, to ile tak będzie wątroba kosztować i czy będą jakieś promocje? Czy będą podwyżki, czy będą obniżki i przeceny sezonowe? Bo są tu na sali klienci, co kiedyś wątrobie już dali popalić. W te czasy nowe nową chcą mieć wątrobę i każde pieniądze gotowi zapłacić, by tylko móc znowu się napić. Ajajajaj, param bibi baba. I każde pieniądze gotowi zapłacić, by tylko móc znowu się napić. Que sera, sera, co będzie, pokaże czas. Czy kiedyś sięgniemy gwiazd? Que sera, sera, everybody please. Que sera, sera, co będzie, pokaże czas. Czy kiedyś sięgniemy gwiazd? Que sera, sera.
I śpiewamy razem. Bam, barari, parara, para. Dziewczyny, patrzcie, co się dzieje, dziewczyny. Człowiek guma, guma. Biały murzyn. Mówcie mnie Ricky Martin, dobra? On ma dwa biodra, a ja mam trzy, a teraz jest wojna. Kto handluje, ten żyje. Jak sprzedam rąbankę, nie znacie tego? Jak śpiewamy. Jak sprzedam rąbankę, słoninę, kaszankę, to
Wódki się też
teraz jest wojna. Kto handluje, ten żyje. Jak sprzedam rąbankę, słoninę, kaszankę, to widzicie, jak ładnie śpiewacie? Bardzo ładnie. Tylko że ja rąbankę kaszanka wy napiję i napiję. No. Trzeba uważać, kochani, z tym napijem. To nie tak napije, jak w PRL-u się piło. Nie, nie. Pan to pamięta jeszcze trochę, prawda? W PRL-u to było inaczej w ogóle. Pan to był malutki, proszę pana jeszcze. Zielony. Na chleb pan mówił beb. Na piłkę plebla. A na księdza Zorro. W PRL-u to tak, ale w Unii teraz już nie, już inaczej się napijemy. Z umiarem się napijemy. Ze standardami się napijemy. Aż niektórzy mówią, że picie z umiarem to nie szkodzi w żadnych ilościach. Ja się napiłem z umiarem kiedyś, umiar już nie mógł. To trzeba uważać, zwłaszcza za kółkiem, kochani, obostrzenia są straszne. Kto łyka za kółkiem, to go łykają razem z kółkiem. A w PRL-u nie. Jechał sobie jakiś wstawiony gość w kierowca w PRL-u, syrenką, zatrzymuje go milicjant.